Wirtualne spacery po Izraelu z Anis Pol Travel. Ukryty wśród wąskich uliczek Betlejem, zaledwie kilka kroków od Bazyliki Narodzenia Pańskiego, znajduje się jedno z najbardziej niezwykłych i mistycznych miejsc Ziemi Świętej – Mleczna Grota. To tu, według tradycji chrześcijańskiej, Maryja z Dzieciątkiem Jezus i Józefem znaleźli chwilowe schronienie podczas ucieczki do Egiptu. Miejsce to otoczone aurą cudowności od wieków przyciąga pielgrzymów wierzących w jego niezwykłą moc. Tradycja chrześcijańska głosi, że kiedy Święta Rodzina ukrywała się w grocie przed żołnierzami Heroda, Maryja karmiła małego Jezusa. W pewnym momencie kilka kropel jej mleka upadło na skałę, a ta natychmiast przybrała śnieżno-biały kolor. Stąd wzięła się nazwa groty – Mleczna.
Witam Was serdecznie w następnym odcinku naszych wirtualnych spacerów po Izraelu. Dzisiaj jesteśmy w Betlejem, w Mlecznej Grocie, a właściwie przed Mleczną Grotą, którą za chwilę, mam nadzieję, otworzą i będziemy mogli kontynuować nasze zwiedzanie. O samej Mlecznej Grocie opowiem oczywiście w odcinku, na który serdecznie już teraz zapraszam. Zapraszam również do subskrybowania naszego kanału. Bardzo nam to pomoże w rozwoju i dziękujemy już tym, którzy nam pomagają. Zapraszam do komentowania i do odpowiadania na nasze zagadki. Miłego oglądania.
Mleczna Grota to nie tylko legenda. Od wieków pielgrzymi wierzą, że prosząc tu o łaski, mogą doświadczyć cudów, zwłaszcza kobiety pragnące potomstwa. Proszą one Maryję o pomoc, wierząc, że pył ze skały Mlecznej Groty ma właściwości wspierające płodność. Liczne świadectwa mówią o kobietach, które po modlitwie w tym miejscu lub po spożyciu sproszkowanego kamienia doczekały się upragnionych dzieci. Mleczna Grota, choć mniej znana niż sąsiadująca z nią Bazylika Narodzenia Pańskiego, jest ważnym miejscem pielgrzymkowym. Obecnie nad grotą wznosi się franciszkański klasztor, a wewnątrz groty znajduje się kaplica z ikonami i obrazami przedstawiającymi Świętą Rodzinę. Charakterystyczna biała skała nadaje wnętrzu groty niemal mistyczny blask, co sprawia, że wierni często zatrzymują się tu na dłuższą modlitwę. Niewiele osób wie, że w Mlecznej Grocie swoją misję pełnią siostry sakramentki, zakon kontemplacyjny pochodzący z Francji. To właśnie one w ukryciu i ciszy poświęcają swoje życie na adorację Najświętszego Sakramentu oraz modlitwę w intencji pielgrzymów, rodzin i tych, którzy zwracają się do Maryi z prośbą o dar potomstwa. Siostry sakramentki z Mlecznej Groty prowadzą życie w ścisłej klauzurze. Ich misją jest nieustanna modlitwa przed Najświętszym Sakramentem, dzień i noc, bez przerwy, nieustannie wznoszą swoje prośby do Boga. Wielu pielgrzymów wierzy, że to właśnie ich modlitwy pomagają wyprosić cudowne łaski dla kobiet borykających się z problemem niepłodności.
Setki listów i świadectw dziękczynnych, które można zobaczyć w grocie, świadczą o głębokiej wierze odwiedzających. Wiele kobiet wraca tu z dziećmi, by podziękować Maryi za wysłuchanie modlitw. Niektóre przynoszą zdjęcia swoich nowonarodzonych dzieci, inne pozostawiają malutkie ubranka jako wotum. Obecność sióstr sakramentek nadaje temu miejscu jeszcze głębszy wymiar duchowy. Wierni odwiedzając grotę nie tylko modlą się w jej wnętrzu, ale także powierzają swoje intencje siostrom, które nieustannie trwają na adoracji, otaczając to miejsce i jego pielgrzymów swoją modlitwą. Mleczna Grota jest zatem nie tylko miejscem o głębokiej symbolice religijnej, ale również przestrzenią, w której duchowość splata się z osobistymi historiami i nadziejami pielgrzymów. Czy Mleczna Grota rzeczywiście ma cudowne właściwości? Dla wierzących odpowiedź jest oczywista – tak. Dla sceptyków to jedynie legenda i tradycja pielęgnowana przez wieki. Niezależnie jednak od interpretacji, jedno jest pewne – Mleczna Grota w Betlejem pozostaje miejscem niezwykłym, które od setek lat przyciąga ludzi z całego świata, dając im nadzieję i siłę do zmierzenia się z własnymi trudnościami.
Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego filmu. Serdecznie zapraszamy na następne oraz do subskrypcji naszego kanału. Zachęcamy również do brania udziału w konkursie i do komentowania. Wszystkie dane Anis Pol Travel oraz sklepu Sababa znajdziecie w opisie filmu.